W dniu dzisiejszym znajdujemy się na posesji moich rodziców, gdzie jest montowana instalacja fotowoltaiczna. Zdecydowaliśmy się na to rozwiązanie, aby ograniczyć nasze rachunki za prąd. Dom ma już 12 lat, więc postanowiliśmy go doinwestować, aby służył nam przez kolejne lata. Zdecydowaliśmy się na wybór firmy FlexiPower Group, ponieważ ich oferta odpowiadała na nasze wszystkie potrzeby. Aby zachować walory estetyczne dachu, zdecydowaliśmy się na czarne moduły, które polecił nam konsultant w trakcie audytu przedmontażowego. Instalacja, którą montujemy, to 6,2 kW. Pozwoli ona zejść nam z rachunków na poziomie 3600 zł rocznie do 300 zł rocznie. Od momentu podpisania umowy do montażu instalacji minęło około 10 dni.